Siemanko, z tej strony Kuba Ing i dzisiaj witam was w krótkim poradniku y, dotyczący filmikach i tak dalej. I tak dalej. Właśnie zacząłem nagrywać. <clears throat> Mam już pierwszy swój odcinek. Dosyć fajnie mi wyszedł. I właściwie no tak właśnie zachciało mi się nagrywać. No i właśnie nie wiem dlaczego, po prostu nie wiem dlaczego coś tam, bo teraz nagrywam, nie, to nie będzie live, nie będę nagrywał live'ów, to będą odcinki mniej więcej trwające powiedzmy cztery minuty, minutę, dwie, najwyżej pięć, bo odcinki się bardzo długo w, w, te, w, po prostu wpuszczają na YouTube i tak właśnie jest. No i właśnie <clears throat> mam skina, właśnie, o właśnie. Minecrafta Premium. Premium, premium, premium. Jak widzicie, mam skina Reziego, nie wiem dlaczego, ale tak fajnie mi się tylko spodobał. Dobrze. Może kiedyś zmienię. No i właśnie będę kończyć ten odcinek. Po prostu, bo chciałbym, żeby był bardzo krótki. Tak, bardzo krótki. Bardzo krótki. To żegnam się z wami. Na razie i cześć.